Siema kochani, jak widzicie, tak wyglądam, bo się szykuję, o tak, bo się szykuję do wyjścia. I obiecałam wam, że będzie zawsze jedna recenzja. Ja już umyłam twarz żelem, ten żel wam pokażę kiedy indziej, jak będę miała więcej czasu, bo się śpieszę. No dobra, także co? Dzisiaj chciałabym wam powiedzieć o tym serum. Jest to czyste piękno serum oczyszczające. Będziecie coś widzieć, będziecie. Ekstrakt z zielonej herbaty. Tutaj specjalnie dla Was zostawiłam opakowanie. Jest to przeciw Active Regeneracja, przeciw zaskórnikom, serum oczyszczające. Czy mi się sprawdza? Sprawdza mi się, ja go lubię. No, oczyszczać skórę oczyszcza, bardzo dobrze nawilża, świetnie sprawdza się pod makijaż, także jestem mega z niego zadowolona. Kupiłam go o dziwo w Biedronce, czy nie pamiętam, kupiłam go dawno, czy kupię go jeszcze raz? Nie wiem. Znaczy jak inne produkty skończę, to pewnie tak, bo to jest naprawdę fajne. No dobra, słuchajcie, ja się jak widzicie tu ogarniam. I co? Spotkamy się jak wrócę, czyli za jakieś 2 godziny, bo na zaliczenie was nie będę zabierała. No nie będę, i tak i tak nie mogę nagrywać, więc no, spotkamy się jak wrócę. Także co? Do zobaczyska u was za chwilę, dla mnie za jakieś 2 godziny, 3. Pa! Siema! Wracam z uczelni, niedawno wróciłam. Słuchajcie, nie brałam aparatu, bo... O, tak będzie lepiej. Nie brałam aparatu, bo miałam samozaliczenie. A po drugie, zobaczcie, jaka jest pogoda. Masakra. Także co? Aparat by mi wywiało, w ogóle rękawiczki i lecimy. No to co, słuchajcie, już jest prawie 15, więc wypadałoby sobie obiad zrobić. Na obiad robię to, co wczoraj, ale chciałam wam pokazać, co znajduje się w tamtych reklamówkach. No dobra, to uwaga!
Tu moje łóżeczko. <clears throat> Tam, ta, ta, tam. Tutaj, słuchajcie, znajduje się moje denko. I wymyśliłam sobie, że na vlogu, tak jak wczoraj wam mówiłam, będzie jedna recenzja i jedno denko, więc zaczynamy. No dobra, pierwsza rzecz to ta odżywka Avon Advanced Techniques Violet Conditioner for Blonde Highlighted Hair Color Correction. I to jest odżywka do włosów blond i rozjaśnionych. Sorry, że takie brudne, ale mam w Bydgoszczy twardą wodę. Co mogę powiedzieć? No szału nie było. Jak na pewno wiecie, zużyłam odżywkę do końca, bo ja nie lubię wywalać produktów. Ale na pewno jej nie kupię, bo po pierwsze już nie kupuję w Avon, korzystam z tego, co mam. A druga sprawa jest taka, no są inne, lepsze odżywki, więc no może jakoś wybredna nie jestem, ale szału nie widziałam. No to co, dobra. Odżywka idzie do mojego kosza na śmieci, czyli tutaj. Później to wywalę, jak będę szła gdzieś. Będę wychodziła z domu. Także podsumowując, strasznie lato, strasznie zimno. Ja idę teraz wziąć obiad. Aha, jeszcze w jedno miejsce, ale to do zobaczenia za sekundę. Ok, jak widzicie, znowu jesteśmy w łazience. To są moje kosmetyki. I słuchajcie, nie będę was tutaj brała, żeby myć twarz, no bo wydaje mi się, że rano, no to co, każdy wie jak ten. Wczoraj zrobiłam z wami maseczkę, dlatego tu byliśmy, ale do czego zmierzam? Tu mam coś takiego jak taki olejek Kokos and Aloes do mycia twarzy z Bielendy. I on oczyszcza, nawilża i zmiękcza. Olejek po, jak widzicie, trochę już go zużyłam i nie zdążyłam zrobić recenzji. Olejek po kontakcie z wodą zamienia się w takie mleczko. No, takie jak żel pod prysznic, kiedy namoczycie go, czyli pieni się. O, najprościej. Taka forma mleczka, pianki. Także co, polecam go serdecznie. Czy kupię jeszcze jedno opakowanie? Mam coś innego w zanadrzu. No natomiast zastanowię się, jak widzicie, produkt jest wydajny. Moją twarz wystarczy jedna pompka rano i Foreo jest na noc, jak już wiecie, a ta szczoteczka z AliExpress jest na dzień. Ona jest mięciutka i mokra.
Ja ją w ogóle umyłam? Tak, umyłam. Ale co? Bo ja nie jestem już pewna, czy ja ją umyłam, czy ona jest... Wydaje mi się, że jest w tym olejku. Wracając do tematu, to jest mega mięciutka, dobrze domywa. Tu ma takie ładne serduszko, chciałam powiedzieć, ładną różyczkę. Także to idzie tutaj. Również Wam polecam, ja ją kupiłam na AliExpress. No dobra. Także tak wygląda sytuacja u mnie. Jak widzicie, nudy na pudy. Ale tu ciemno w łazience. No, już się robi się 15, więc zaraz będzie ciemno. Aha. Dobra. O, dobra. Także co? Tak to wygląda. Ja idę, tak jak mówię, sobie robić obiad teraz. No i wrócę do Was z wieczorem. Chyba tak. No jeżeli jeszcze coś ciekawego będę miała Wam do powiedzenia, to wcześniej, a jak nie, to zobaczymy się wieczorem na pożegnaniu. Jak widzicie, ten vlog będzie dzisiaj krótki, no ale nic ciekawego takiego nie robiłam. Mam nadzieję, że jutro będzie cieplej, to zabiorę Was w ciekawe miejsce. Pomiędzy nauką pójdziemy sobie, no ale to wszystko zależy od tego, jak będzie na dworze, a jak nie, to znowu będzie taki domowy vlog. Dobra, no to do zobaczenia później. Pa! Siemano kochani, jest koło 17, ale jak widzicie już jest ciemno. Słuchajcie, ja kończę już tego vlogmasa drugiego, bo nic innego nie robię, nie będę wychodziła, bo jest wtorek, więc nauka, nauka, nauka. Co ja gadam, jest poniedziałek. Jutro jest wtorek. Jutro postaram się... Tak, dobijają mi się na telefon. Jutro postaram się wyjść, a jak nie, to i tak i tak mam dla Was coś zaplanowane ciekawego, ale to dam Wam znać jutro, bo nie chcę Was uprzedzać, co jutro będzie. Dobra, teraz to wszystko. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego vlogmasa. Napiszcie mi, czy Wam się podobało, takie, czy w ogóle takie chcecie. Dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmu. A, dlaczego jestem taka prześwietlona? Bo stoję przy lampie. Dobra, jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się do następnego. Do jutra. Cześć!